Robot ZEBRIS służy do diagnostyki oraz terapii chodu. Badanie przebiega w dwóch etapach. Początkowo badamy pacjenta w pozycji stojącej, zarówno z otwartymi, jak i zamkniętymi oczami. Następnie badamy jego wzorzec chodu podczas ruchu. W trakcie treningu pacjent porusza się po ruchomej bieżni, pokonując przeszkody i wykorzystując do tego trening wirtualny. Wskazaniem do pracy na tym robocie będą wszelkie jednostki chorobowe, które przebiegają z zaburzeniami równowagi i zaburzeniami koordynacji, takie jak zespół Parkinsona, udar mózgu, stwardnienie rozsiane czy dystrofia mięśniowa. Przeciwwskazaniem będzie wzrost pacjenta poniżej 1,5 metra lub wzrost pacjenta powyżej 2 metrów, a także waga powyżej 150 kg. Dodatkowo przeciwwskazaniem będzie stan pacjenta uniemożliwiający jego samodzielne wstanie z krzesła oraz utrzymanie pozycji stojącej. Dla pacjentów, u których występują zaburzenia równowagi, możemy wykorzystać uprząż, która zapobiegnie upadkowi w trakcie chodu na bieżni. ZEBRIS to urządzenie wszechstronne, dzięki któremu możemy przeprowadzać fizjoterapię nie tylko pacjentów z zaburzeniami neurologicznymi czy ortopedycznymi, ale także pacjentów geriatrycznych. Dodatkowo wspomaga on rehabilitację osób po urazach ortopedycznych czy zabiegach chirurgicznych. ZEBRIS umożliwia nam zestawienie wyników pacjenta i porównanie ich w odpowiednich raportach, dzięki czemu możemy obiektywnie ocenić efekty fizjoterapii. O Zebrisie warto pamiętać, że jest to urządzenie, dzięki któremu możemy nauczyć pacjenta samodzielnego chodu, samodzielnego pokonywania przeszkód w bezpiecznych warunkach.